あじくめすりあってきとギナメロのまるだラルダシラシマルダシルリシシミルリおよ安全あがむねら。
ニュラディレカ
Na dzisiejszej rozkładówce, znaczy na tego questu konkretnie, mamy Nargacug'a. To jest wariant e, potwora, znaczy ten sam model co mm, Barioth, czyli ten taki tygrys śnieżny.
ラグシタミラ
Natomiast tamten był biały, a ten jest czarny. E, może nie różni się tylko kolorem, nieco oczywiście wyglądem też się różni. Też jest inna waga, że tak powiem, walki. Ma, jest bardzo szybki ten stwór. Natomiast warto rozgrywać go tak powoli, ponieważ on się po prostu męczy.
レルタ ラ ガス
Wpada w szał,
ニュリラ
goni, skacze, zadaje obrażenia, macha ogonem ostro, a po pewnej chwili jak gdyby kończy mu się stamina i musi chwilę odsapnąć.
アイ
A wtedy my możemy na niego zapolować. Nie bierzemy śmierdzika, chociaż tu jest blisko, to może same się... Gdzieś tam był, kurczę. Idziesz tu? Halo? Ten ogon ma, oprócz tego, że nim majta w lewo i w prawo.
ア
Aha, no tak. O właśnie, to jak widać, ten ogon jest taki nieco kolczasty.
ダゼミ
On się mu czasami wbije w ziemię. Wtedy można tą sytuację wykorzystać. Ale o właśnie, to cudo tutaj to są takie kolce, które ma w tym ogonie swoim. I o ile, nie wiem, czy tu też, bo na razie uniknąłem. Oczywiście może się mi przydarzyć, więc będziemy wiedzieć. To powodowało krwawienie. Czyli taki status, Nie, tu coś dostałem, ale... O. Ten ogon na tyle długo jest wbity, że można swobodnie próbować go odciąć. Oj. Oj, za blisko. No dobra. Dobra. Stwierdził, że nie będzie ze mną gadać. Nie ma tu czegoś? Nie. Tu w tym miejscu jest kępka. Jak się ją tak ładnie o, opróżni, zmiecie, to tu stoi miecz. Znaczy nie miecz, tylko ten, ten, ten scroll cały. Oczywiście to jest jednorazowe, natomiast tak przy okazji. Gdzie on jest? Tam. O, miś? Będziesz się z nim bić? Hej. Bijcie się razem, co? O, bardzo się cieszę. O. No, nie na psa, tylko na, na, na niedźwiadka wsiadamy i... Tak, oczywiście sterowanie tym zwierzakiem nie jest proste.
Dobra, wystrzelimy. Dosiadamy. I, i szybko ściana. Raz. Dwa. Ale niestety tylko dwa razy. No dobra, niech będzie. Misiu, nie we mnie. Tam masz kolegę. A może spróbujmy tej amunicji? A nie. Au. Au. No właśnie. To jest to, o, teraz może zaliczymy. Hat. Nie? Dobra. Sytuacja kryzysowa zażegnana. Dobra, wracamy do... O, teraz jest zdecydowanie po staremu. To jest też do złapania. Tutaj też są pewne ograniczenia co do pułapek. On też nie reaguje na każdą dobrze, ale w tej chwili nie pamiętam.
はい、ジトラ。
Podejrzewam, że jak on jest tak podniecony, to on nad ym, dołami przelatuje. Ale nie, tego, tej informacji nie jestem pewny, nie pamiętam tego. Wiem, że my najczęściej nosiłem ze sobą pułapki te elektryczne i przy większości potworów one funkcjonowały. No oczywiście za wyjątkiem Zinogra, który ma taką urodę, że czasami na niego ta pułapka nie działa. No.
スオ、イミユ。
I to były hmm, chyba wszystkie questy z gwiazdką.
クラブ、ウテラ。
Znaczy obo- nie obowiązkowe, tylko te, które się tam liczą. Hmm. Pięciogwiazdkowe zdaje się. Kolejne to są już sześciogwiazdkowe. I jest tam też test, przy czym on jest, zdaje się, jednorazowy, ponieważ ja już go nie mam na liście, więc jak gdyby testu się nie da powtórzyć. Ale są też tam stwory, które uczestniczą w te teście, więc to zapewne też nagram.